Siemano, tutaj R-Style, rozkręcamy się na dobre i witamy Was już w piątym odcinku serii PlayPanna, w której uczycie się, jak zakładać siaty na boisku. Zaczynamy! Dzisiejszy trik może nie należy do najłatwiejszych, ale wykonany poprawnie jest niezwykle skuteczny. A więc przyciągamy piłkę do siebie i zagrywamy ją dokładnie za naszą drugą nogą. I zatrzymujemy. To jest kluczowy moment w naszym zagraniu, gdyż musimy dać do zrozumienia naszemu rywalowi, że tracimy kontrolę nad piłką. Kolejny, a zarazem ostatni etap w naszym zagraniu, w momencie, gdy nasz rywal otwiera się przed nami, dynamicznie zagrywamy z powrotem na naszą pierwszą nogę i zakładamy mu tak zwaną panę, czyli siatę. No i dotarliśmy do końca piątego odcinka serii PlayPanna. Subskrybujcie nasz kanał, bo za tydzień wjeżdża kolejny odcinek. Odwiedzajcie nasz fanpage na Facebooku, wysyłajcie nam swoje materiały wideo na wideo@rstyle.pl i dajcie nam znać w komentarzach, jak podobają Wam się nasze tutoriale. Do zobaczenia za tydzień. Hej!